Cześć Wam, tutaj Piotrek z MindScape. Czy każdy D D A lub D D D jest alkoholikiem? Nie, ale praktycznie każdy alkoholik to jest D D A lub D D D. Wiem, że to stwierdzenie może wydawać się kontrowersyjne, ale niesie w sobie głęboką prawdę. Żeby to zrozumieć, najpierw musimy przyjrzeć się, czym naprawdę jest D D A i D D D. D D A, dorosłe dzieci alkoholików, i D D D, dorosłe dzieci z rodzin dysfunkcyjnych, to nie to samo co alkoholizm czy uzależnienie. To zestaw emocjonalnych i behawioralnych wzorców, które kształtują się w dzieci wychowujących się w środowisku nieprzewidywalnym, pełnym chaosu, braku granic, miłości warunkowej i czego często emocjonalnego zaniedbania. Nie każdy D D A czy D D D zostaje uzależniony od alkoholu, ale to, co jest kluczowe, to uzależnienie bardzo często wyrasta właśnie z takiej emocjonalnej gleby. Dlaczego? Bo uzależnienie to nie tylko problem z substancją, to sposób regulowania emocji, które w dzieciństwie nie miały prawa wybrzmieć. To strategia przetrwania dla osób, które nigdy nie nauczyły się, jak żyć w spokoju, jak czuć się bezpiecznie bez czegoś z zewnątrz. Dla wielu osób z bagażem D D A czy D D D alkohol, leki, narkotyki, jedzenie, seks czy pracoholizm nie są tylko pokusą. To lekarstwo, mechanizm ucieczki od napięcia, pustki, lęku, wstydu i poczucia, że coś ze mną jest nie tak. Dzięki nim choć na chwilę mogą poczuć ulgę, normalność, poczuć się wystarczająco dobrze sami ze sobą. Bez tego świat bywa zbyt trudny, zbyt głośny, zbyt przytłaczający. Dla nich to nie jest kwestia wyboru, to warunek, by w ogóle jakoś funkcjonować. I właśnie dlatego tak trudno to zostawić. Pozostawić uzależnienie to jak nagle odebrać sobie jedyne znane narzędzie, które pomagało przetrwać. A jeśli nie pojawi się nic nowego, człowiek wraca do punktu wyjścia, do bólu, lęku i samotności. Więc nie, nie każdy D D A czy D D E pije, ćpa czy objada się. Nie każdy odnajduje lekarstwo, ale wielu z nich cierpi w ciszy, w sobie, dusząc emocje, żyjąc w napięciu, odtwarzając stare schematy. Ich cierpienie może być niewidoczne, ale nie mniej prawdziwe. Dlatego tak ważne jest, by zrozumieć, czym są te zaburzenia emocjonalne, bo tylko wtedy możemy przestać je traktować jak cechę charakteru czy dziedzictwa, a zacząć widzieć w nich to, czym są. Skutkiem niedojrzałego, dysfunkcyjnego środowiska, które kiedyś było domem. I dopiero wtedy możemy zacząć wychodzić z tego świadomie, krok po kroku, bez wstydu, z czułością do siebie. W pracy z takimi osobami korzystamy z siedmiu kroków, prostego, ale skutecznego procesu, który od lat pomaga ludziom z doświadczeniem D D A, D D D.
Wyjść z emocjonalnych blokad i zbudować życie, w którym da się oddychać. To rozwiązanie istnieje i jest w Twoim zasięgu ręki. Nie musi się tak skończyć. Dziś mamy narzędzia, żeby to z tego wyjść, to zmienić. Pomogliśmy sobie i wielu innym, pomożemy i Tobie. Jeśli się z tym identyfikujesz, napisz w komentarzu gotowy, a skontaktuję się z Tobą albo wejdź na w w w kropka mindscape kropka p l i umów się na darmową rozmowę. To nic nie kosztuje, a może odmienić wszystko. Wybór należy do Ciebie. Do zobaczenia po drugiej stronie. Cześć.